Aleksander Fredro powiązał jedzenie z małżeństwem. Autor Zemsty i Ślubów panieńskich bardzo często mówił tak. Dobra żona tym się chlubi, że gotuje, co mąż lubi. Lub też, gdy żona dobrze gotuje, drogę do serca męża znajduje. Fredrę i te cytaty pamiętamy z okresu szkolnego. Wspominamy również przepyszne obiady, które gotowały nasze mamy i babcie, a już szczególnie pamiętamy okres świąt Bożego Narodzenia. W Polsce najbardziej znane potrawy, które są związane właśnie z tymi świętami, to oczywiście pierogi, karpie smażonej w galarecie, moja mama robiła przepyszne z migdałami, to barszcze, zupa grzybowa, paszteciki z kapustą i z grzybami, z grzybami też uszka, kapusta z grzybami i grochem, kompot z suszu, kutia, makowce i pierniki. To wszystko zależało od regionu oczywiście Polski, w którym żyliśmy, w którym dorastaliśmy. Czy zatem jedzenie jest podstawą naszego życia i jakie mogą być jego przykre konsekwencje? Jakie są choroby naczyń krwionośnych i jak możemy im pomóc, a zwłaszcza przed świętami? Zapraszam na kolejny odcinek naszego cyklu programów Zaopiekowani TV. Już niedługo przed nami święta, a dzisiaj mamy wyjątkowych gości i pozwólcie, że ich przedstawię. Pan dr Grzegorz Lewiński to doświadczony specjalista chirurgii naczyniowej i ogólnej. Posiada ponad 20-letnie doświadczenie zdobyte zarówno w Polsce, jak i w renomowanych klinikach w Niemczech, m.in. w klinice uniwersyteckiej w Ratyzbonie. Jest członkiem polskich i niemieckich towarzystw naukowych oraz posiada certyfikat Niemieckiego Towarzystwa Ultrasonograficznego w zakresie diagnostyki chorób naczyń. A teraz pracuje nie tylko w Polsce, bo w Niemczech cały czas, w Garmisch-Partenkirchen. Dobrze? Tak. <laughs> Ewa Trojak. Drodzy moi, to absolwentka AWF-u w Krakowie, gdzie ukończyła studia na fizjoterapii, studia podyplomowe z dietetyki klinicznej w Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego, specjalistka oligofrenopedagog, terapeutka ASD i zespołu Aspergera oraz integracji sensorycznej. Witam Cię, Ewo. No i oczywiście nasza gospodyni, czyli Dagmara Lech, kierowniczka zespołu medycznego ATERIMA MED, a także specjalistka pielęgniarstwa chirurgicznego. Aktualnie pracuje również w Szpitalu Uniwersyteckim w Krakowie na oddziale neurochirurgii i neurotraumatologii, a zawodowo pasjonuje się leczeniem ran i wprowadzeniem nowoczesnych technologii do pracy z pacjentem. Witam Państwa bardzo serdecznie i zaczynamy naszą rozmowę, która nie będzie łatwa momentami, ale jest bardzo, bardzo ważna, zwłaszcza w okresie świątecznym czy przedświątecznym. Panie doktorze, jakie są choroby naczyń?
Czy generalnie choroby naczyń musimy rozdzielić na Zależą od wieku. Bardzo często rodzimy się już z chorobami naczyń, mianowicie to są wady naczyniowe, to są malformacje naczyniowe, to są naczyniaki, z którymi często spotykają się rodzice noworodków, które często budzą przerażenie. Natomiast z wiekiem ta specyfika chorób naczyń się zmienia, idzie w kierunku, można tak nazwać, starzenia się naczyń, czyli generalnie idziemy w kierunku miażdżycy, która jest naturalnym procesem, który się toczy przez całe nasze życie, z tym, że ten proces możemy albo przebiega w sposób fizjologiczny, albo ewentualnie poprzez nasz tryb życia lub aktywność fizyczną możemy ewentualnie spowolnić lub przyspieszyć, jeżeli to się dzieje. Także z wiekiem te zmiany narastają, z wiekiem narastają nam procesy miażdżycowe. Trzeba również rozdzielić między chorobami żył i tętnic. W żyłach z kolei narastają cechy niewydolności żylnej, które się biorą stąd, że nasza ewolucja nastąpiła bardzo szybko, że pionizacja, kiedyś nasz praprzodek, czy w procesie ewolucyjnym ta przysłowiowa małpa poruszała się w pozycji czterokończynowej. W wyniku ewolucji ta pionizacja nastąpiła zbyt szybko i dlatego do dzisiaj mamy problemy z układem żylnym i z wiekiem rośnie ilość pacjentów, którzy mają problemy naczyniowe, problemy żylne czy przysłowiowe żylaki.
Czyli podsumowując jakby ten wstęp, jeżeli chodzi o seniorów, naszą opiekę nad nimi, czego możemy się spodziewać najbardziej?
Najbardziej się możemy spodziewać objawów niedokrwiennych w kończynach dolnych. Możemy się spodziewać udarów, które są związane z miażdżycą postępującą w naczyniach szyjnych, w tętnicach szyjnych. Możemy się spodziewać owrzodzeń, które są związane z niewydolnością żylną najczęściej. Możemy się spodziewać nadciśnienia, który jest też procesem, który przyspiesza procesy miażdżycowe. Cukrzyca, która jest też w dzisiejszych czasach epidemią naszego społeczeństwa, tych społeczeństw nowoczesnych. I to są te procesy, które najczęściej spotykają ludzi starszych.
A czym się różni zakrzepica od miażdżycy? Bo to mi się najbardziej kojarzy, prawda? Natomiast na jakiś może być prosty sposób, żeby to rozstrzygnąć.
Tutaj trzeba rozdzielić zakrzepicę żylną, zakrzepicę tętniczą. Zakrzepica żylna dotyczy głównie żył, najczęściej jest związana również z niewydolnością żylną, z zaburzeniami krzepnięcia. To już jest bardzo szeroki temat, to mogą być zaburzenia nabyte, zaburzenia wrodzone, zaburzenia krzepnięcia. Natomiast zakrzepica tętnicza jest związana bardzo często z miażdżycą, ponieważ ta powierzchnia naczyń zmiażdżycowana już nie jest tak, można powiedzieć, tak adherentna i dochodzi do tego, że na płytkach miażdżycowych mogą wytwarzać się skrzepliny. Te płytki są bardzo nieregularne, to są Praktycznie to są zwapniałe fragmenty naczyń, na których mogą pojawiać się skrzepliny i w tym momencie ta skrzeplina zamyka światło. Tutaj trzeba również rozdzielić pomiędzy skrzepliną, czy albo zakrzepicą, a zatorem. Zator jest związany z kolei, to też jest również nagłe zamknięcie naczynia, z tym, że w przebiegu tak zwanej zatorowości polega to na tym, że najczęściej w sercu powstają fragmenty wykrzepionej krwi, które z prądem krwi są transportowane w różne okolice. Może to być udar, może to być nagłe niedokrwienie w kończynach dolnych, w kończynach górnych. Najczęściej dotyczy to pacjentów z zaburzeniami rytmu serca. Także generalnie trudno tutaj rozdzielić choroby naczyń, choroby cukrzyca, choroby serca. To wszystko jest powiązane ze sobą.
Ja na szczęście miażdżycy nie mam. <laughs> Jestem sprawdzona, ogromnie się cieszę z tego powodu. Więc powiedzcie, no bo nie tylko pan doktor, ale myślę, Ewo, ty też, czy ty, Dagmaro, wiecie, co robić, żeby tej choroby jakiejś typu miażdżyca nie mieć, czy zakrzepica? Ewo?
Myślę, że może nie nie mieć, ale opóźnijmy ją. Jak najdłużej musimy zachowywać po prostu zdrowy styl życia. Myślę, że pan doktor się też zgodzi, bo lekarze za granicą, już myślę, że w Polsce też, jako pierwszą receptę na
Właśnie, poprosimy o tę pierwszą receptę. <laughs> Tak.
problemy naczyniowe wskazują na ruch. Ewidentnie ruch i dietę.
Panie doktorze, tak? Mamy się ruszać?
Tak, to generalnie jest takie powiedzenie, że nie ma leku, który zastąpi ruch, natomiast ruch zastąpi każdy lek.
Mhm. Ale czy to jest prawda rzeczywiście, że możemy się ruchem wyleczyć z sercowych, krążeniowych spraw?
Prawda, prawda. Wie pani co, bardzo często przychodzą do mnie pacjenci, no wczoraj była pacjentka, która ma zatkane wszystkie naczynia biodrowe, to znaczy w sensie miednicy, ma zatkaną aortę, która trafiła do krakowskiego szpitala Bonifratrów 20 lat temu.
Mhm.
Lekarze nie podjęli się leczenia, bo stwierdzili, że operacja jest zbyt skomplikowana i jeszcze wówczas nie było takiej techniki jak obecnie. Ona wówczas przechodziła bez bólu nóg 20 metrów. Obecnie przechodzi 500 metrów, tylko dlatego, że regularnie ćwiczy. I bardzo często się spotykamy z pacjentami. Generalnie w chirurgii naczyniowej istnieje zasada, że nie leczymy wyników badań, czyli nie leczymy badań tomograficznych na przykład, czy badań angiograficznych, gdzie mamy zatkane naczynia, tylko rozmawiamy z pacjentem. Jest taki etap choroby, który jest związany z zaburzeniami chodzenia, z bólem nóg w czasie chodzenia.
Mhm.
I ten etap choroby nie jest taki groźny. On sprawia pacjentowi dyskomfort, ale to jest taki etap choroby, gdzie nie ma zagrożenia bezpośredniego amputacją. To zagrożenie amputacją pojawia się wtedy, kiedy pacjent ma bóle spoczynkowe, kiedy ma owrzodzenia, które się nie goją, które mogą spowodować zakażenie, sepsę. Wtedy faktycznie ta amputacja często ratuje pacjentowi życie. Natomiast w tym wstępnym etapie choroby nie ma tego zagrożenia i to pacjent decyduje, Czy będzie operowany, czy nie będzie operowany. Ponieważ nie ma zabiegu, który nie może się powikłać. A powikłania w chirurgii naczyniowej mogą się skończyć właśnie amputacją. Możemy doprowadzić do tego, że operowane naczynie w pierwszym momencie się otwiera, wszystko funkcjonuje, a kilka dni później w wyniku różnych problemów, spadku ciśnienia krwi na przykład u pacjenta, ta proteza, bo najczęściej wsadzamy protezy naczyniowe, które są sztuczne, one nigdy nie będą funkcjonować jak naturalne naczynia, się zamyka. Więc w rozmowie z pacjentem musimy ustalić, co on tak naprawdę chce. Ja mogę mieć pacjenta, który przychodzi i mówi, ja przechodzę 500 metrów i jestem niezadowolony, bo ja chcę jeszcze wychodzić na rysy, ja chcę jeszcze chodzić po Tatrach i jestem zdeterminowany, żeby lepiej chodzić i biorę na siebie to ryzyko zabiegu. A mogę mieć pacjenta, który powiedzmy przechodzi 50 metrów i on mówi, ja miałem kiedyś takiego pacjenta, mówi, pan co, ja jestem biznesmenem, ja mam stację benzynową, ja muszę dojść od samochodu do kasy fiskalnej i mnie więcej nie interesuje, ja nie chcę żadnych zabiegów. Także tutaj to leczenie jest bardzo indywidualne i w tym momencie, kiedy ten pacjent nie decyduje się na zabieg, to jedynym najlepszym lekarstwem jest chodzenie. Mówi się pacjentowi, proszę chodzić, chodzić, chodzić. W ten sposób powstają nowe naczynia, ta krew sobie znajduje, przede wszystkim mięśnie się adaptują do niedokrwienia i powstaje krążenie oboczne w nogach, najczęściej, bo dotyczy to najczęściej nóg, które sprawia, że ten dystans tak zwanego chromania się wydłuża i jedynym lekarstwem jest tutaj ruch tak naprawdę.
Mhm. A jak właśnie?
Nie, ja się nie zgodzę.
Aha, czyli...
Bo ja bym powiedziała, panie doktorze, że ruch i odpowiednia dieta.
<laughs>
Dieta również, oczywiście.
Tak, o diecie zaraz porozmawiamy właśnie, bo to jest dla mnie ważne, ale powiedz mi, Dagmaro, czy zgłaszają nasi opiekunowie właśnie to, że ich seniorzy mają ogromne problemy z naczyniami?
Tak, jak najbardziej. Już zacznijmy w ogóle od tego, że wraz z wiekiem ta mobilność się pogarsza, więc jeżeli do tego dojdą jeszcze te problemy naczyniowe, to faktycznie tutaj zmobilizowanie naszego seniora do tego, żeby się ruszyć, podnieść z tego łóżka i wyjść na przykład na spacer, może być trudne.
Mhm.
Natomiast nie jest to oczywiście niemożliwe. Musimy zachęcać jak najwięcej naszych seniorów do tego, żeby ich aktywizować. Z pomocą może przyjść oczywiście kompresjoterapia, tak, pan doktor na pewno się z tym zgodzi. W Niemczech jest to naprawdę świetnie rozwiązane. Mamy służby pielęgniarskie, które przyjeżdżają codziennie rano zakładać tą kompresjoterapię pacjentom, którzy tego wymagają. W związku z czym ten ruch najbardziej podstawowy, czyli właśnie chodzenie, jesteśmy w stanie wtedy wspomagać naszego seniora, żeby ten wysiłek fizyczny był bezpieczny. I tak jak na przykład u mnie na oddziale my operujemy pacjentów, którzy mają schorzenia kręgosłupa, to często słyszymy, że Ja nie mam pieniędzy na to, żeby iść na siłownię, żeby ćwiczyć, żeby uprawiać jakiś sport. No i właśnie my zawsze, dokładnie, i my zawsze powtarzamy, że najlepszym ćwiczeniem jest to, co jest za darmo, tak, czyli spacer, chodzenie.
Ale wystarczy spacer, prawda?
Więc to jest najbardziej fizjologiczny ruch dla nas pod kątem naszego układu ruchu, więc trzeba po prostu ruszyć się i wyjść na spacer.
To taka dygresja, powiem szczerze, pacjenci bardzo często są niezadowoleni z tego, że im się to mówi.
Tak.
Bo oni przychodzą do mnie i mówią, ja liczyłem, że pan mi da dwie tabletki i będzie dobrze. Ja mówię, pani co, nie. Trzeba chodzić, trzeba dietę trzymać, trzeba zbić wagę, trzeba własnego wysiłku tutaj troszkę w to włożyć. I oni są wręcz rozgniewani często. Ja mówię, pani co, ja daję pani lek za darmo. A oni mówią, a ja myślałem, że to będzie 3 tabletki 2 razy dziennie i będzie okej.
<laughs> No właśnie. Ale porozmawiajmy o
I tu jest takie...
A jak przychodzi od lekarza pacjent i się to gdzieś pojawia u nas w gabinetach dietetyków, to wtedy mamy problem, to co ja mam gotować, to co ja mam jeść.
diecie, słuchajcie, bo to jest bardzo ważne.
No przecież ja dobrze jem, bo ja jem trochę zieleniny, czyli gdzieś jakieś, prawda, zrobię sobie sałatkę z pomidorów, sałatkę z pomidorów i rzodkiewki.
Ale no właśnie.
No ale lubię kotlety, lubię batoniki, gdzieś tam w samochodzie jak sobie podjadam czy jadę, a jednak my jesteśmy mobilnym narodem i my jeździmy dużo, więc tak, nie dość, że siedzimy, ja mogę tutaj też z perspektywy specjalisty od ruchu, bo chcący, niechcący moje wykształcenie też się wiąże z ruchem, nie tylko z dietą, ale i z ruchem, powiedzieć, że musi iść jedno z drugim w parze, żebyśmy mieli sukces.
Czyli jesteśmy statyczni po prostu.
Żeby ten pacjent, który przyjdzie do pana doktora z problemem miażdżycy, wcale nie musiał przyjść do niego, tylko odpowiednio dozując ruch, odpowiednio odżywiając się, on wcale opóźni tą wizytę u lekarza, albo czasami może faktycznie nie pojawić się u lekarza.
Wiele naprawić, prawda?
Oczywiście, dokładnie.
I o tym będziemy rozmawiać już niedługo, ponieważ zapraszam Was zaraz do naszej kuchennej narzędziowni. Natomiast jeszcze z panem doktorem chciałabym podsumować, na co mamy zwracać uwagę, żeby wyprzedzić pewne złe historie, które zdrowotnie mogą nam się przydarzyć. Czyli jeżeli mamy zaburzenia czucia w kończynach dolnych, to już jest dla nas sygnał, że coś jest nie tak.
To znaczy zaburzenia czucia są już bardzo, bardzo późnym objawem. Najczęściej takie zaburzenia czucia wczesne są niezwiązane z chorobami naczyń. Bo zaburzenia czucia to najczęściej to jest przy ostrych niedokrwieniach kończyn, przy nagłym niedokrwieniu to już jest bardzo poważny problem. Najczęściej to jest podłoże neurologiczne, zwłaszcza w cukrzycy, jest neuropatia. Poza tym tutaj koleżanka na pewno potwierdzi, te zaburzenia czucia najczęściej są przyczyną owrzodzeń. Ja zawsze powtarzam pacjentom z cukrzycą, których została stwierdzona neuropatia, przed każdym założeniem butów sprawdzić, czy nie ma kamienia. Jak ja mam kamień w bucie, ja przejdę 3 kroki, ja muszę go wyrzucić. Pacjent, który ma neuropatię i ma zaburzenia czucia, przejdzie 2 kilometry. I on dopiero, a jak są tacy pacjenci, co niecodziennie myją nogi i powiedzmy po tygodniu nagle <laughs> ogląda swoje stopy i nagle ma po prostu olbrzymie owrzodzenie, o którym nawet nie wie, bo go nie boli.
To prawda, ale jeżeli jest na przykład spuchnięcie kończyn dolnych, to już jest bardzo mocny sygnał i idziemy do doktora.
Tak, to już jest tak, najczęściej w problemach żylnych. Wtedy tak, wtedy trzeba się zgłosić.
Zatem zapraszam Was do naszej kuchni i tutaj właśnie z Ewą i z Dagmarą będziemy gotować, czy tam robić bardziej pyszne rzeczy. I oczywiście doktora zaprosimy na skosztowanie tego, co nam się uda zrobić i porozmawiamy o jedzeniu. Zapraszam. Święta Bożego Narodzenia w Niemczech są inne niż w Polsce. Niemcy nie łamią się opłatkiem, nie kładą sianka pod obrus. Natomiast jedzą przede wszystkim mięso. Pieczone kiełbaski, pieczone parówki, dania ziemniaczane, dania z kapusty, strudel i pierniki. To podstawa święta w Niemczech. A co będziemy jeść my? Zaraz zobaczymy, bo proponujemy Wam coś, co jest zdrowe. Ewo, co jest najzdrowsze? Co powinniśmy jeść? I oczywiście przygotowujemy, tak? Będziemy Ci pomagać.
Tak, tak.
<laughs> Jesteśmy we trzy właśnie specjalnie, żeby jak najszybciej coś dobrego zrobić. Czyli nasze dania, te, które pamiętamy, mamy wspomnienia świąteczne, nie są do końca dobre?
Wigilia, dania świąteczne, głównie święta Bożego Narodzenia, to są potrawy dietetyczne. Więc tak, mamy ryby, mamy nasze polskie wspaniałe śledzie, mamy karpia, którego my kochamy, natomiast Niemcy go nie jedzą.
A jednak.
Natomiast czy starsze osoby będą chciały zjeść tego karpia? Nie wszystkie, nie wszystkie.
Niekoniecznie, nie wszystkie. I też to, na co musimy zwrócić uwagę, że karp ma dużo ości.
Tak,
To jest zaleta właśnie dorsza, że on...
No właśnie, czy nie jest taki bezpieczny, prawda?
Tak, dla starszych osób na pewno to będzie, zresztą nie tylko dla starszych, bo każdemu z nas się może przytrafić, że gdzieś ta ość się wbije w
To jest przede wszystkim ważne. Mhm. Mhm.
dokładnie.
podniebienie i trzeba będzie się <laughs> udać do lekarza, więc faktycznie tutaj ten dorsz może być lepszą alternatywą, jeżeli chodzi o takie...
Mamy dorsz, tak, naturalnie mamy zestaw.
Ale ja przede wszystkim widzę śledzie, tak. Tutaj <laughs> zaczynamy na śledzie.
Tak, my skupiłyśmy się na śledziach.
Czy możemy coś przygotować i coś skosztować, po prostu przepysznego, a Wam pokazać oczywiście, jaka sałatka może być dla nas bardzo dobra na okres świąteczny i nie tylko.
Tak, kochamy śledzie, Polacy kochają śledzie, to polska ryba.
Co robimy? Kochana, rozmawiamy oczywiście o jedzeniu, natomiast to, co robimy?
Robimy śledzie. Robimy śledzie w suszonych pomidorach, robimy śledzie z odrobiną pestek dyni, robimy śledzie w cebulce, robimy ryby.
Tak. Dobra. Czyli omega-3, zabieramy się za omega-3.
Tak, skupiamy się na uzupełnieniu kwasów omega-3 podczas świąt Bożego Narodzenia, żeby ten cholesterol, o którym rozmawialiśmy, w jakiś sposób był gdzieś tam utleniony z naszego organizmu.
<laughs> Omega-3. Tak. Mhm, mhm. Od czego zaczynamy, powiedz?
Zaczynamy od śledzi. Po prostu zaczynamy od śledzi.
Dobra, czyli te?
Jakie mamy w ogóle rodzaje śledzi, prawda? Więc mamy śledzie, które kupujemy solone.
Mhm.
My już mamy przygotowane śledzie, które odsoliliśmy, tak jest.
Mhm.
Dołożyliśmy do nich troszkę żurawiny, dołożyliśmy do nich oliwy z oliwek, cebuli, papryki.
Mhm.
My teraz pouzupełniamy te te składniki. Mamy śledzia, który przygotowałyśmy wcześniej z sałatką i z jajkiem. Sałatką oczywiście z majonezem. Myślę, że pan doktor nam pozwoli trochę majonezu użyć do...
Od święta, świątecznie.
Tak jest, od święta, tak, dlatego że jeżeli my zjemy
Robimy, tak. Mhm.
coś dobrego od święta, to a potem odpowiednia dawka ruchu,
Tak.
będziemy dozować odpowiednio inną dietę, to nic się nie będzie działo z naszym organizmem.
Czy ty będziesz kroiła, Dagusiu?
Tak, ja mogę tutaj pokroić.
Dobra. To ty nam po prostu, Ewuniu, mów, co mamy robić, dobrze?
Ja już. Oczywiście, bardzo proszę, czyli w takim razie Alika, suszone pomidory, ja się zajmę jeszcze pomidorkami.
Mhm. Ale czy mam je pokroić?
Tak, oczywiście, tak, dlatego że my staramy się teraz ulepszyć już to, co przygotowałyśmy wcześniej, czyli proszę bardzo.
Poproszę ciebie o nóż wobec tego. Wiecie co, dziewczyny, to ja, moi drogi, zrobię tak, że o, przesuniemy, żebyśmy miały więcej miejsca. Ale powiedzcie mi taką rzecz. Co zrobić, kiedy na przykład, tak o ciebie pytam, senior nie chce nam jeść i ma problemy z przełykaniem, to wobec tego jak mamy działać?
Tak, w przypadku problemów z przełykaniem, no to tutaj musimy skupić się głównie na konsystencji tego pokarmu, tak?
Mhm.
Będziemy starać się unikać suchych pokarmów, które mogłyby ugrząznąć gdzieś w drogach pokarmowych i spowodować zadławienie u takiego seniora. Więc taką pożądaną konsystencją będą wszelkiego rodzaju papki, zmiksowane dania, także na tym byśmy się tutaj skupili.
Ale to warzywa miksujemy właśnie na przykład z mięsem?
Tak, warzywa można, dokładnie tak, można to zmiksować i w postaci właśnie takiej gęstej zupki podać, bo też, co jest ważne, u seniorów bardzo często obserwujemy tak zwaną kserostomię, tak, czyli wysuszenie błon śluzowych jamy ustnej,
Tak, tak.
Aha.
więc dla nich to na pewno tutaj też pozytywnie wpłynie, żeby po prostu te posiłki przyjmować.
Czy on ma też zaburzony na przykład taki senior odbieranie smaku jako takiego?
Tak, też faktycznie tutaj dochodzi do, podczas starzenia się w ogóle układu pokarmowego, zaczynamy też się starzeć w naszej jamie ustnej i te receptory w kubkach smakowych będą troszeczkę się zmieniać, stąd też osoby starsze lubią takie potrawy mocno słodkie albo słone, wyraziste, o tak bym to nazwała.
Mhm.
Więc nie bójmy się tutaj używać takich przypraw też i jeżeli te osoby nie chcą jeść, to spokojnie możemy tutaj spróbować doprawić to jedzenie, tak żeby po prostu było ono smaczne.
Szukać sposobu po prostu.
Szukać sposobu, dokładnie.
Mhm.
Natomiast też ważną uwagę mam tutaj, bo tak jak wcześniej rozmawialiśmy o zaburzeniach takich naczyniowych, o chorobach naczyniowych, część naszych seniorów będzie po udarach mózgu.
Więc może pojawić się niedowład. Jak zachęcić taką osobę do przyjmowania pokarmów? Chociażby trzymając jej rękę, w której znajduje się łyżka i pomagając jej jeść. I w ten sposób ta osoba też będzie miała taki czysto fizycznie ten chwyt ręka za rękę, czyli to, co my najbardziej tutaj staramy się wypromować wśród naszych opiekunów, żeby tego używać, bo faktycznie on ma bardzo pozytywne efekty w opiece.
Czysto fizycznie po prostu. Mhm. Mhm.
Musimy zwrócić jeszcze...
Ewo, a właśnie na co musimy zwrócić uwagę i jakie tak naprawdę witaminy są najważniejsze? Czy białko jest najważniejsze dla seniora?
Musimy zwrócić przede wszystkim na nawodnienie.
Przepraszam, a wkładamy wszystko?
Tak, oczywiście.
Dobrze.
Część żurawiny idzie tutaj do...
Idzie tutaj, dobra.
Tak jest, do...
Mhm.
I spróbujmy jeszcze zrobić sobie troszeczkę, polepszyć o paprykę.
O, dobra.
Tak jest. Z żurawiną.
Mhm. Czyli...
Starsi ludzie są odwodnieni.
Mhm.
No nie ukrywajmy.
No właśnie, o tym też myślałam.
To jest, woda jest podstawą, prawda, funkcjonowania nie tylko komórek, ale i całego organizmu. My mamy 70% wody w sobie. I oprócz tego, że ten senior zje odpowiednią konsystencję tego pokarmu, on musi pić, pić, pić i pić.
Mhm.
Seniorzy nie lubią pić. Każdy opiekun i każda osoba z rodziny musi dbać o to, aby starsza osoba po prostu była nawodniona. To jest podstawą, także w momencie, kiedy my dostarczamy kwasów omega-3, witamin z grupy B, witamin magnezu, który też nam jest bardzo mocno potrzebny, jeżeli chodzi o funkcjonowanie serca.
No to jedna z podstaw chyba, prawda?
Potas, prawda? Tak, oczywiście. I przy okazji, czy oni zażyją, czy oni połkną tabletkę w momencie, kiedy mają problemy z połykaniem? Nie. Czyli my musimy te elektrolity uzupełniać im calusieńki czas. Można zrobić samemu.
Mhm, mhm.
Można przygotować te elektrolity.
Przepraszam, wszystko, tak? Tu wrzucam wszystko, dobra.
Dajemy tak, tak, tak.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o tutaj mamy, o właśnie. Jeżeli chodzi o nawadnianie, to jest podstawą. Witaminy z grupy B, oczywiście pod warunkiem, że nie ma stwierdzonego nowotwora, bo tutaj często jest to temat kontrowersyjny, tak, i lekarze onkolodzy, tak.
No właśnie o to chciałam zapytać, bo słyszałam, że tego to jest... Mhm. No właśnie. I przepraszam cię, i jeszcze to, tak? Kroimy, dobrze.
I lekarze onkolodzy no też na to zwracają uwagę, że musi być diagnostyka pod tym kątem. Jeżeli jest stricte stwierdzony udar, to odżywiamy całościowo, uzupełniamy wszystkie witaminy, to przede wszystkim też witaminę D3, gdzie senior jest niewyprowadzany, prawda, na słońce, więc ona też dodaje ogromu, jest pożyteczna, jeżeli chodzi głównie o budulec kości.
Mhm, mhm. Mhm. Czy to mieszamy od razu tylko?
Tak.
Dobra.
Naturalnie.
Możesz mi podać łyżkę, czy nam? Nie wiem, czy mamy jakąś łyżkę?
Łyżki nie
Tutaj możemy.
A, dobra.
mamy, ale mamy widelec, więc Więc
Okej.
Czyli witamina D3, tak jak powiedziałaś, nie tylko no jest oczywiście w możliwości naszego wychodzenia z seniorem na zewnątrz, ale też trzeba po prostu...
no dokładnie, nawadnianie.
Mhm.
Senior musi wyjść z butelką, prawda, wody.
A to już jest gotowe? To już jest gotowe danie?
To już będzie gotowe, oczywiście.
Aha!
Dlatego tu już musimy, że tak powiem, przygotowywać porcję
Do degustacji.
Mhm.
do degustacji. Tak jest. Ja myślę, że tutaj kolejny śledź z miodem też zrobimy.
Ja jeszcze dokroję, słuchajcie.
I bardzo proszę jeszcze o podanie kolejnego śledzika naszego.
Okej, dobra. I jeszcze kolejny, tak. Proszę bardzo, jaki piękny.
Tak jest. I smaczny przy tym.
Mhm.
Także doprawimy go również trochę pestek dyni, które są niezbędne.
Ja tutaj sobie wezmę ściereczkę.
Ale to od razu Cię zapytam, bo mówiłaś o witaminach wspaniałych, ale jednak czy możemy troszeczkę ciasta zjeść w ten świąteczny czas, czy na przykład tylko pieczone jabłka przepyszne, które tutaj właśnie są.
Ja myślę, że każdy z nas może. Tak, o,
<laughs>
Tak.
to jest w ogóle, to jest rarytas dla przewodu pokarmowego, nie tylko osób starszych, ale i chyba każdego.
No właśnie, powiedz, co jest w środku.
Mamy to Dagmara.
Tak, to ja tutaj przygotowywałam, tak, ja przygotowywałam tutaj dla naszych widzów.
A, to twoje, tak?
Mamy przygotowane takie pieczone jabłka, które w środku mają rodzynki i oczywiście troszeczkę orzechów. Myślę, że w kontekście osób starszych uważałabym z tymi orzechami, natomiast my sobie możemy tutaj pozwolić na to. No i troszeczkę miodu dla podbicia smaku.
Mhm.
W ogóle takie pieczone owoce świetnie się sprawdzą też dla osób starszych, dlatego że one będą miały właśnie tą miękką konsystencję, tą pożądaną, są smaczne, więc też mamy większe szanse na to, że nasz senior z chęcią
Dokładnie.
Mhm.
taki posiłek zje.
Przy tym
Bo, ale czy orzechy właśnie są dla nas dobre? Czy my teraz powinniśmy jeść codziennie na przykład migdały, <laughs> laskowe orzechy?
oczywiście, oczywiście, jak nam to jest nie tylko migdały, to są cudowne dary, które codziennie powinniśmy, prawda, spożywać po 5, 6, 7 orzechów dziennie, prawda?
Czyli zamiast ciasteczka, prawda? Zamiast cukru, który jest jednak naszym nieszczęściem.
Ja moim pacjentom, młodym pacjentom również właśnie to proponuję, że zróbmy sobie batonik orzechowy, zróbmy sobie batonik orzechowy z daktylami jako cukier naturalny.
Mhm, mhm.
Oczywiście one mają dużo cukru, ale to jest naturalny cukier, prawda? Więc jeżeli mama zmiksuje troszeczkę orzechów, troszeczkę daktyli, do tego doda kakao czy naturalny karob, my mamy już prawdziwy, włoży go do lodówki, mamy prawdziwy, zdrowy batonik, który nam...
A tak, oczywiście. A co z naszą rukolą? Bo rukola jest też chyba podstawą, prawda, wielu sałatek i ona ma ogrom witamin.
Oczywiście, naturalnie, jak najbardziej mamy pełen zestaw witamin w rukoli i ona jest dodawana tak naprawdę u mnie w kuchni do wszystkiego.
Mhm. Czyli na przykład do tych sałatek, które robimy siedzimy, tak.
My możemy ją gdzieś ją, że tak powiem, delikatnie ubrać je,
Też by pasowała, tak. Mhm.
Czyli jak zrobimy, tak, to możemy...
jeżeli ktoś oczywiście skupia się na świątecznym daniu, bo święta to nie tylko zdrowe jedzenie, ale też mamy majonez. No do majonezu nie damy tej rukoli, prawda?
Ale jeszcze chciałabym, żebyśmy porozmawiały o dorszu, bo ty przygotowałaś, Ewo, jeszcze dorsza.
Tak, tak.
Możesz go pokazać?
Tak, przygotowałam dorsza jako alternatywę dla naszego polskiego karpia. Dorsz w W cieście, w jajku, bez bułki tartej, z ziemniaczkami z piekarnika, czyli mamy bardzo proste danie.
Pokażmy go. Jest.
Ziemniaczki przygotowujemy, obierając je, gotując je, do tego maczając w oliwie z oliwek, czyli mamy cały czas te omega-3 w ziołach. Dajemy je na 15-20 minut do piekarnika i klasyczna dla zdrowia kiszona kapusta naszej babci.
I przepis właśnie na to danie znajdziecie na naszej stronie Zaopiekowani.TV. Zapraszamy pana doktora do nas, <laughs> ponieważ zaczniemy chyba już te pyszne rzeczy jeść, które przygotowałyście obie na tyle wcześniej, że możemy szybciutko sobie już to pomieszać i zacząć jeść. Natomiast dla Państwa mamy życzenia, ponieważ święta tuż, tuż i chciałabym, żebyście posłuchali uważnie. Staropolskim obyczajem, gdy w Wigilię gwiazda wstaje, nowy rok zaś cyfrę zmienia, wszystkim wszyscy ślą życzenia. Przy tej pięknej sposobności ATERIMA MED i oczywiście my wszyscy życzymy Wam radości, aby wszystkim się darzyło i z roku na rok lepiej było. Kochani, naprawdę, żeby ten przyszły rok, poświąteczny czas był naprawdę pełny spokoju, pełny rodzinnej atmosfery i radości. Tego Wam życzymy z całego serca. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Zaopiekowani.TV.
A ja życzę zdrowia.